Dzisiaj jesteśmy na trzecim Pucharze Olympic Park, który jest jakby współorganizatorem łącznie ze mną tej imprezy. Impreza jest to impreza w siłowaniu na rękę, czyli w arm wrestlingu. Na chwilę obecną mamy tam praktycznie ponad 50 amatorów zapisanych, ponieważ są to zawody stricte dla osób, które dopiero zaczynają bawić się tym sportem. Nie są przeznaczone dla osób, które gdzieś startowały na Mistrzostwach Polski, Pucharze Polski czy większych imprezach jak Mistrzostwa Europy czy Mistrzostwa Świata. Jest to coraz bardziej popularna dyscyplina w naszym kraju, o czym świadczy grono zawodników, którzy dzisiaj tutaj do nas przyjechali. A przypominam, że są to amatorzy, którzy dopiero zaczynają bawić się w ten sport. Na czym polega arm wrestling, czyli siłowanie na rękę? Naprzeciw siebie staje dwóch zawodników, łapią oni dłonie, ściskają dłonie razem i po komendzie ready go muszą przeciągnąć rękę przeciwnika do poduszki bocznej. Który zawodnik ręką przeciwnika dotknie poduszki bocznej, wygrywa pojedynek i mamy następną walkę. W dniu dzisiejszym mamy trzy kategorie wagowe i wiekowe, można powiedzieć, bo mamy juniorów do lat 21, później mamy seniorów do 85 kg i plus 85 kg trzecia najcięższa kategoria w dniu dzisiejszym. Oczywiście ręka prawa i lewa. Arm wrestling jest taką dyscypliną, którą mogą uprawiać dosłownie wszyscy. Od Młodzieńca czy młodzieńczyni, dziewczynki. W tej chwili mamy kategorię najmłodszą 14-16 lat do osób powyżej 60 roku życia, ponieważ jest to najstarsza kategoria 60+. Więc arm wrestling jest, można powiedzieć, dla osób w każdym wieku, nieważne czy jest się starszym, czy młodszym, czy jest się mężczyzną, czy kobietą, dosłownie każdy może ten sport uprawiać. Jest to, można powiedzieć, taki sport rodzinny, ponieważ na większość zawodów przyjeżdżają zawodnicy ze swoimi rodzinami, z dziećmi, z żonami, z dziewczynami oczywiście, więc naprawdę jest to taki sport wszechstronny dla wszystkich. Jeżeli chodzi o trenowanie arm wrestlingu, dla początkujących oczywiście no, standardowo siłownia, wzmocnienie obręczy barkowej, rąk, dużo podciągania, pompki, prawda, dla no ogólnie trening ogólnorozwojowy. W późniejszym terminie przechodzi się już bardziej do ćwiczeń takich specjalistycznych, czyli już stricte symulacje walki na różnego rodzaju maszynach, na wyciągach, na wolnym ciężarze. No i oczywiście praktyka przy stole, która jest najważniejsza, bo tam człowiek uczy się najwięcej, prawda? Jeżeli chodzi o start, jeżeli chodzi o ustawienia i samo obycie ze stołem.